Dzień siódmy. Poranek. W hotelowym pokoju. Ciuszki, które myłem wczoraj o godzinie 23. Dzisiaj o godzinie 9 już były suchutkie na wiór. Jagna rozbiera motocykl swój, coś tam jej olej cieknie. Idę się przyjrzeć temu z bliska. Tak wygląda skupiona Jagna na śrubkach. Idzie jej całkiem nieźle. Ściągnąłem już dwie owiewki. To jest przyczyna całego zamieszania. Ta kropelka oleju, co tutaj ciurcy. A wszystko leci gdzieś z góry.
Muszę airboxa zdjąć niestety.
Najprawdopodobniej ze zbiornika oleju. Ale nie do końca jeszcze wiemy skąd.
Tak, to się na śrubach.
Idę po kole.